O tym, jak łatwo podpisać niekorzystną umowę, przekonał się już co trzeci Polak, wynika z badania GfK Polonia. Aż 32% osób przyznało, że poniosło konsekwencje wynikające z braku znajomości zapisów umowy.
Chciałabym zwrócić uwagę na problem, który bardzo często pojawia się tutaj w skargach konsumentów kierowanych do rzecznika. Chodzi o to, że zawieramy umowy na przykład na usługi telewizyjne, na usługi telekomunikacyjne, umowy na czas określony. I na przykład są to umowy jednoroczne, dwuletnie, trzyletnie, dłuższych nie spotkałam jako rzecznik. I w momencie, kiedy chcemy zrezygnować z usług, nie czytamy, jakie są warunki rozwiązania tych umów. W większości przypadków zapisy w tych umowach mówią, że jeżeli my umowy nie wypowiemy przed upływem okresu, na jaki została zawarta, to ta umowa z mocy tak jakby prawa przekształca się albo w umowę na czas nieokreślony, albo w umowę na następny okres, na czas określony. Na przykład mieliśmy na rok i na następny rok. Nie czytamy tych warunków rozwiązywania umowy i efektem tego jest bardzo często taka sytuacja, że wypowiadamy umowę, nie znając konsekwencji, a taką konsekwencją przy umowie na czas określony jest zapłata opłaty wyrównawczej, popularnie nazwana kara umowna. Może ja powiem na konkretnym przykładzie, że mamy umowę zawartą na przykład do 30 listopada, mieliśmy umowę zawartą do 30 listopada 2014 roku. Jeżeli chcieliśmy ją bez żadnych konsekwencji rozwiązać, trzeba było złożyć wcześniej, miesiąc lub trzy, bo to w zależności z kim mamy zawartą umowę, wypowiedzenie tej umowy. To jest bardzo proste pismo tego typu na przykład, że informuję, że nie będę przedłużała umowy na usługi telekomunikacyjne i wnoszę o rozwiązanie jej z dniem zakończenia, czyli na przykład tym 30 listopada. Przykład, który opowiadam, konsument nie doczytał tego, że ma złożyć takie wypowiedzenie. Umowa była ważna do 30 listopada, później z mocy samego zapisu w umowie przekształciła się na następną umowę roczną, gdzie termin wygaśnięcia był 30 listopad 2015 roku. Konsument zdecydował się wypowiedzieć w grudniu tą umowę, no i okazało się, że naliczyli mu w tej chwili karę, tą opłatę wyrównawczą, czyli tak zwaną tą karę umowną w wysokości 650 zł.
I klient, gdyby doczytał i wiedział, to by na przykład tej umowy nie wypowiedział albo wypowiedział w czasie, w którym to mógł.
Niestety zdarza się, że podpisujemy umowy, nie zapoznając się z ich treścią lub czytając je tylko powierzchownie. Aby nie dać złapać się w pułapkę skomplikowanych formalności, wystarczy zastosować się do kilku najważniejszych zasad.
Proszę, jeżeli Państwo będziecie mieli zamiar rozwiązywać umowy, które zawieracie na czas określony, pamiętać o tym, żeby przed rozwiązaniem umowy przeczytać, jakie są warunki rozwiązania, żeby uniknąć tego typu sytuacji, że płacimy karę za rozwiązanie. Informuję, że tam, gdzie umowy nam się przekształcają na czas nieokreślony, to jest bardzo dobra sytuacja, bo umowę na czas nieokreślony mogę wypowiedzieć w każdym czasie za 3-miesięcznym wypowiedzeniem, bez żadnych kar.